Just hear those sleigh bells jingling, ring, ting a ting a ling. Come on, it's lovely weather for a sleigh ride together with you.
Hej wszystkim, witajcie w szóstym vlogmasie. W tym vlogmasie nagrywałam vloga z Mikołajek. Tak jest piąta trzydzieści. Ja się zbieram do szkoły. Wstałam tak wcześnie, bo tak do szóstej chcę się ogarnąć i od szóstej do siódmej chcę pomontować, bo wczoraj nie skończyłam montować filmiku, bo wiecie co, tak się cieszyłam, że mi wszystko powiedziała, że nic się nie zawiesza. Nagle zaczęło się zawieszać normalnie tak, że nie dało się rady nic zrobić. No i jeszcze najgorsze jest to, no ja dzisiaj do szkoły mam na ósmą dwadzieścia i będę siedzieć tam gdzieś do osiemnastej, bo ja chodzę na kółko zdrowego żywienia. Się zapisałam w tym roku. Nie wiem, kto dał mi taki pomysł, bo, bo ono jest w środę o piętnastej piętnaście po lekcjach i mm-mm, nie pasuje w ogóle ta godzina, jest już późno, nikomu się nie chce. W ogóle dużo osób się zapisało, a więcej niż połowa nie chodzi nawet. No ja też na każde zajęcia nie będę chodzić, bo też idę na pole dance w środę na osiemnastą, to więc dzisiaj nie pójdę oczywiście. No, ja się maluję teraz, muszę się uczesać. No, jak się ogarnę, to się do was odezwę. Pomalowałam się. Teraz zrobię włosy, chcę zapleść dwa warkocze.
Ja się ogarnęłam. Jest już trzynaście po szóstej. Ja muszę się zabrać za montowanie. Yy, ubiorę się później. Zrobiłam warkoczyki i dałam kokardki. I na usta nałożyłam tą pomadkę z konturówką z Sheglam, co wczoraj wam pokazywałam. Trochę pomontowałam. Dalej się strasznie zawiesza, ale udało mi się coś tam zmontować. I jest szósta czterdzieści osiem. Ja będę się ubierać i muszę iść zjeść śniadanie. E, tak, dzisiaj są Mikołajki, to więc trzeba ubrać sweter czerwony, znaczy sweter czerwony, ja ubieram sweter czerwony, coś czerwonego trzeba ubrać albo czapkę Mikołaja. Ja będę miała czapkę Mikołaja i sweter czerwony. A mam taki. Wczoraj mamusia mi kupiła, bo nie miałam nic czerwonego. I z nim ubiorę chyba te dżinsy, co wczoraj miałam na sobie. Te. O, tak wyglądam. I mam czapkę. Jak ja wyglądam. Ale y, czapkę wezmę, spakuję i dopiero ją założę w szkole. <laughs> Jak ja wyglądam. Tak, dzisiaj zabieram moją nową torebkę. Okej, ja się spakowałam. Y, do szkoły biorę banana. Teraz idę zjeść śniadanie. Zrobię sobie po prostu bułkę z białym serkiem, ogórkiem i e, pomidorem.
Łykają u ciebie.
Co? Patrzcie, dostałam kolczyki. Ale śliczne.
Hej, to cały dzień, o nie, jak ja... O, cały dzień się do was nie odzywałam, ale to dlatego, że cały dzień mnie nie było w domu. Tak, to więc poszłam do szkoły, po szkole poszłam na kółko i byliśmy dzisiaj na kuchni. No i wróciłam o osiemnastej. Mam filmik do zmontowania, mam jeszcze jakby wczorajszy filmik do zmontowania, który, nie wiem, nawet chyba połowy nie jest zmontowane, co mnie wkurza, ale ja normalnie ja nie mogę go montować, mi się tak komputer zawiesza. Ja, znaczy, nie wiem, ja myślę, że to nie komputer, tylko po prostu program mi się zawiesza i ja nie wiem, co z nim zrobić. Bo ja nawet jakby ze sto razy ten komputer włączałam, wyłączałam i włączałam. Po, pousuwałam pełno niepotrzebnych rzeczy na tym komputerze, żeby zwolnić miejsce i nic nie działa. I ja już nie wiem, co, jakby, co, co mu jest, ale muszę powalczyć i, i wczorajszy filmik wstawię dopiero jutro. No, a teraz się wykąpałam i robię skincare i będę walczyć z tym komputerem.